Cześć, ja nazywam się Radosław Głogowski i aktualnie znajdujemy się na naszym dziesiątym mieszkaniu już, e, które wzięliśmy w podnajem. Jest to jedno z mieszkań, które naprawdę chciałbym Wam z czystego serca pokazać, bo jest to mieszkanie, które pokazuje mi i też myślę, że Wam, e, że niekoniecznie trzeba dużo inwestować, żeby robić podnajem, że można tanim kosztem, małą inwestycją, a dokładnie mówię tu o inwestycji rzędu siedmiu tysięcy złotych, wyremontować, zrobić naprawdę bardzo ładne mieszkanie z mniejszym zyskiem, ale wciąż możemy robić podnajem i czerpać z niego naprawdę fajny zwrot. Ale już tłumaczę, o co tutaj wszystkim chodzi. Ale zanim to, pokażę Wam mieszkanie. Teraz znajdujemy się przy pierwszym pokoju. Jest to pokój dla pary. Ogólnie w całym mieszkaniu mamy cztery pokoje. Dwa pokoje dwuosobowe i dwa pokoje jednoosobowe. To jest ten pierwszy pokoik dla pary, który jest naprawdę bardzo ładnym pokoikiem. Pokoikiem przede wszystkim stawiającym na to, aby podobało się zarówno facetowi, jak i kobiecie. Chodźcie dalej, pokażę Wam korytarzyk. Korytarzyk jest o tyle fajny, że jest bardzo duży, przestronny. Wielu, że tak powiem, inwestorów na rynku nieruchomości z tego korytarza zrobiłoby kuchnię, a z kuchni zrobiłby pokój, czyli by w mieszkaniu było pięć pokoi. My tak nie robimy, uważamy, że to nie jest koniecznie dobre, ale to jest nasza gdzieś tam osobista sprawa. My zostawiliśmy ten korytarzyk z dużą szafą na środki czystości, odkurzacz i całą resztę rzeczy, które zostawiamy w mieszkaniu dla naszych najemców. Teraz znajdujemy się przy pokoju jednoosobowym. Jest to pokój około dziesięcio-dziewięciometrowy. Jest to naprawdę duża jedynka i o tyle fajne, że w tym mieszkaniu zastosowaliśmy to, że daliśmy tutaj naprawdę duże kanapy, e, i duże szafy, przede wszystkim w każdym pokoju, ale plusem jest tego to, że te kanapy i szafy tutaj były na mieszkaniu. Dlatego mówię, że koszt mieszkania, remontu tego mieszkania, naszej inwestycji jest naprawdę niski, ze względu na to, że na mieszkaniu znajdowały się na, we wszystkich pokojach kanapy i we wszystkich pokojach szafy. Była kuchnia, która również została, pralka, lodówka, to wszystko tutaj było, więc na dobrą sprawę, co musieliśmy zrobić, to wstawić tutaj biurka, ramki, krzesełka, zrobić ściankę i to tak naprawdę tyle, bo wszystko inne tutaj było. Co więcej, ściany wszystkie były naprawdę odmalowane i w naprawdę pięknym, ładnym kolorze. Teraz znajdujemy się przed łazienką i toaletą. Pierwsza podstawowa rzecz, jeśli bierzemy mieszkanie w podnajem, łazienka i toaleta muszą być ładne, przede wszystkim osobno. A teraz pokażę Wam kuchnię.
Jesteśmy aktualnie w kuchni. Moim zdaniem kuchnia to podstawowe miejsce dla wszystkich ludzi, dla wszystkich najemców. Dlaczego? Bo sam uwielbiam gotować i nie wyobrażam sobie mieć małej kuchni w przedpokoju, gdzie nie mogę sobie nic zrobić w piekarniku czy na kuchence. Więc przede wszystkim inwestujemy w kuchnię, żeby one były ładne, żeby podobało się tym ludziom, którzy tutaj od nas wynajmują, no bo przecież nie tylko ludzie patrzą na pokój, patrzą zarówno na łazienkę, toaletę, przedpokój, no ale zarówno też patrzą na tą kuchnię, więc naprawdę polecam Wam wszystkim, abyście robili ładne kuchnie, kuchnię z klasą po prostu, żeby ludzie chcieli tu przyjść i zamieszkać w takich domowych warunkach. Już chyba standardem jest to, że w moich filmikach pokazuję Wam, jak dzielimy duży salon na dwa mniejsze. I tak samo było tutaj, sytuacja jest taka sama, z dużego salonu około dwudziestosześcio-dwudziestopięciometrowego dzielimy to na dwa pokoje. Tutaj wyszedł jeden pokój dwuosobowy, drugi pokój wyszedł jednoosobowy, lecz z balkonem. Jest on mniejszy niż taki standardowy pokój, ale ma ogromny balkon, więc to jest naprawdę duża zaleta. Ale idąc dalej, jestem naprawdę zadowolony z tego mieszkania, ponieważ mieszkanie wyszło cudnie, cudnie, cudnie. Korytarz, ściany, białe drzwi, to wszystko razem komponuje się w jedną naprawdę spójną całość. Możemy wziąć mieszkanie w podnajem, które jest brzydkie jakościowo, kosztuje też mało, no bo nikt, że tak powiem, poza osobami, które robią podnajem, nie chce go wziąć, więc załóżmy, że takie trzypokojowe mieszkanie kosztuje, nie wiem, tysiąc pięćset, tysiąc czterysta, tysiąc trzysta złotych. Ale taka osoba jak ja musi zainwestować w to mieszkanie dwanaście, trzynaście, piętnaście tysięcy złotych, co jest naprawdę dużą kwotą inwestycji. Wiadomo, zysk z tego mieszkania jest na tyle fajny, że mieszkanie się naprawdę w fajnym stosunku zwraca. Jednak mamy taki minus, że w takich mieszkaniach, gdzie jest dużo roboty, yy, czasowo po prostu to dużo trwa. Takich dni pracujących jest tydzień, dwa, trzy, nawet myślę, że więcej, potrafi być to do miesiąca. Yy, Tutaj, w tej sytuacji, którą właśnie po to przyszliście na ten filmik, aby zobaczyć, co zrobić z kwotą siedmiu tysięcy złotych, kiedy ja zacząłem, że tak powiem, podnajem, szukałem mieszkań i takich do bardzo dużego remontu, ale z drugiej strony szukałem też takich do mniejszego remontu. Ten, że tak powiem, ten podnajem, czyli to mieszkanie, w której jesteśmy aktualnie, naprawdę jest droższym mieszkaniem, ponieważ kosztowało nas dwa tysiące sto plus czynsz, co jest na realia Poznania dość wysoką stawką, ale z drugiej strony, tak jak już powiedziałem przed chwilą, mieszkanie jest naprawdę bardzo ładne. Ściany, okna, drzwi, to wszystko się komponuje w jedną całość. Co więcej, mieliśmy tu szafy, mieliśmy tutaj krzesła, mieliśmy tutaj kanapy, które razem, gdybyśmy my to kupowali, kosztowałyby nas, myślę, że około paru tysięcy złotych.
Tutaj zainwestowaliśmy równo siedem tysięcy złotych, co nie jest dużą inwestycją. Wiadomo, że nie jest zysk taki sam jak przy mieszkaniach tańszych, ale my zrobiliśmy ten remont w dwa tygodnie, z czego my sami na tym mieszkaniu byliśmy około czterech, pięciu dni, takich typowo roboczych, więc to jest naprawdę bardzo krótko. Wyobraźcie sobie sytuację, że kiedy macie dwa mieszkania, które robicie w dwa tygodnie załóżmy i za-, wychodzicie na nich przykładowo tysiąc złotych, macie razem dwa tysiące z dwóch mieszkań. W momencie, kiedy jedno mieszkanie, e, tańsze, re-, że, że tak powiem, inwestujecie w nie siedemnaście, piętnaście, szesnaście tysięcy złotych, czternaście tysięcy złotych, ale miesiąc trwa ten remont, ale wychodzicie na nim na przykład tysiąc pięćset, tysiąc sześćset złotych. Na dwóch mieszkaniach macie zysk dwa tysiące i taką samą kwotę inwestycji jak na jednym mieszkaniu, które inwestujecie piętnaście tysięcy. Kwota inwestycji ta sama, czas ten sam, ale zysk z dwóch mieszkań po tysiąc złotych jest wyższy niż jednego tysiąc pięćset. Więc to chcę Wam przekazać, że nie szukajcie tylko tych mieszkań do dużego remontu, ale też takich do bardzo małego remontu. I słuchajcie, na sam koniec bardzo dziękuję Wam za to, że oglądacie moje filmy. Jeśli się Wam podobają, skomentujcie, dajcie lajka, zasubskrybujcie, napiszcie do mnie, jeśli macie ochotę. A jeśli ktoś z Was chciałby nauczyć się podnajmu, chciałby ruszyć z tym, napiszcie do mnie o szkolenie indywidualne. Nie robię jeszcze szkoleń takich, że tak powiem, kilkudniowych, gdzie jest bardzo dużo osób. Skupiam się tylko na jednej osobie i tylko na naprawdę na Tobie, aby nauczyć się w stu procentach podnajmu, więc naprawdę, jeśli jesteś zainteresowany, napisz i na pewno dogadamy się, bo tak jak mówię, podchodzę do każdego indywidualnie.